Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj w końcu przyszedł ten dzień, w którym muszę załatwić bardzo, ale to bardzo ważną rzecz. Odkryliśmy historię zielonego Kidcoina i to jest ten dzień, w którym muszę pójść do Dawida i z nim w końcu o tym pogadać, ponieważ no, ciężko było się spotkać przez ostatnie dni, ale akurat widziałem, że gdzieś tam się kręcił wokół swojego domku, więc zaraz do niego pójdziemy, zaraz z nim sobie pogadamy i przedstawimy mu całą tą historię. Jestem ciekaw, jak on na nią zareaguje, no bo jakby nie było, ja uważam, że jest to historia troszkę naciągana, tak jak ostatnio mówiłem, jest tutaj błąd taki pewien logiczny, a propos tego, że dawno temu w odległym zakątku Minecraftowego świata powstała tajemnicza cywilizacja, której mieszkańcy znani byli jako zieloni strażnicy. I że to ci zieloni strażnicy stworzyli zielonego Kidcoina. Nie jest to możliwe z tego powodu, że KIDCOIN powstał dopiero kiedy powstały Kidowice, a Kidowice mają lekko ponad rok. Ch- chyba lekko ponad rok, nie wiem, chyba może z półtorej już roku będą mia- miały, więc, ym, więc na sto procent nie ma takiej możliwości, żeby, ym, żeby po prostu, żeby to, żeby to, no wiecie, kurczę, chronologicznie to po prostu się mi nie skleja, bo dawno temu to jest troszkę więcej niż półtorej roku, więc to by wychodziło na to, że kidcoiny byłyby wcześniej, wtedy nie było kidowic, więc no, no nie no, to jest, to jest po prostu niemożliwe. Wydaje mi się to jako błąd logiczny i coś, co mi się tutaj totalnie nie klei. Zobaczymy, jak na to spojrzy Dave, ale mam nadzieję, że wy pozytywnie spojrzycie na sklep Kidowice, nie Kidowice, tylko kidsklep kropka p l. Tutaj ma na przykład taką koszuleczkę, możecie sobie wbić i ogarnąć sobie taką koszuleczkę piękną Kidowic z takim otóż to eleganckim nadrukiem i z całym składem Kidowic. Oczywiście myślę, że kiedyś powstanie jakiś kolejny nadruk, gdzie może by się pojawił też Magik, byłoby w sumie fajnie, nie? Jakby się Magik pojawił, bo tu go niestety nie ma. Niestety ten wzór był wymyślany wtedy, kiedy jeszcze nie było Magika, a to było... Ej, to było naprawdę mega dawno, szczerze mówiąc, no bo tutaj jest tylko nasza piątka, tak? A Magik, ja, tam by mógł być, na jakiejś elytrze albo gdzieś stać na tamtym, na tamtym z tyłu, tak sobie fajnie. No byłoby to na pewno ciekawe. Dobra, słuchajcie, nie przedłużajmy, ponieważ trzeba załatwić bardzo ważne rzeczy, więc ja, a wiecie co, czekajcie, bo ja zaczynam wprowadzać taką rzecz u siebie e, po prostu, że ja najpierw zanim e, do kogoś pójdę, to piszę do niego na telefonie: siema, jesteś na chacie, bo jest sprawa e, ważna. Dobra, robimy coś takiego, dajemy takie pytanie. Dlaczego tak robię? Dlatego, że miejmy szacunek do siebie nawet w Minecrafcie i uwzględniajmy fakt, że każdy może być zajęty i nie ma co teraz, że tak powiem, kogoś nachodzić, jak może w tym momencie Dave ma jakieś ważne rzeczy do roboty. Wiecie, o co chodzi? O, dobra, Dave mi odpisał. Zobaczmy. Tak, wpadaj. No i dobra, i teraz mamy oficjalne zaproszenie. Wiem, że mogę wyjść z chaty i że nie, nie pocałuję klamki, jak to, jak to się mówi, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, idziemy do Dawida pogadać, bo jest sprawa naprawdę gruba i, że tak powiem, bardzo ważna, dużej, dużej wagi. Jestem ciekaw, co on na to wszystko powie. Halo, Dawidzie, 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 Dawidzie!
Halo, Filipie, halo! Co ty co tutaj mi na telefon piszesz, co?
Witam. No co, nie mogę? Po to jest telefon, żeby pisać chyba, nie? A co, znowu coś do mnie napisałeś?
Znaczy no spoko, ale do tego domku drzwi dla ciebie są zawsze otwarte, nie musisz pisać, nie?
Jestem na dole, okej. No ja wiem, ale wiesz, no nie będę ci tak nachodzić, prawda, bez, bez ostrzeżenia, nie? Dobra, stary, jest bardzo ważna sprawa, bo odkryłem coś naprawdę ciekawego, ale żeby to, żeby ci to przeczytać, to ty sobie siądź najlepiej tutaj na, na łóżku, bo możesz się nieźle przewrócić. Dostałem, znaczy dostałem, ukradłem coś takiego z Magika chaty i to jest, to jest mega grube.
Dobra, dawaj.
To jest historia, Historia powstania Kidcoina, patrz, zróbmy coś takiego, żebyś, żebyś mógł sobie też również na nią patrzeć.
Co to jest za powieść?
Może, czekaj, w jakim miejscu?
Yy, możesz tu.
Tutaj dajmy. Uwaga, raz, raz, dwa, pyk, pyk.
No, albo no.
Uwaga, mamy taką dużą historię, pyk! O, widzisz, jak teraz to można elegancko przeczytać?
Ile tego jest?
Dobra, słuchaj, chcesz czytać, czy ja mam czytać?
Ja nie mogę. A mogę czytać, a mogę, a mogę przeczytać.
A to, a to proszę cię bardzo, to czytaj.
Dobra. Historia powstania zielonego Kidcoina. Dawno temu, w odległym zakątku Minecraftowego świata powstała tajemnicza cywilizacja, której mieszkańcy znani byli jako zieloni strażnicy. Były to istoty obdarzone niezwykłą mądrością i umiejętnością harmonijnego łączenia magii z technologią. Ich największym osiągnięciem było stworzenie zielonego Kidcoina, artefaktu, który miał wspierać odwagę i rozwój tych, którzy szukali przygód. Słuchasz mnie uważnie?
Tak, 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 ja, ja, ja już to czytałem jak co, ale czytaj, czytaj, żebyś zrozumiał wszystko.
<laughs> Zielony KIDCOIN nie był zwykłą monetą. Wykuty z rzadkiego minerału o nazwie Verdanium, który znajdował się tylko w głębokich jaskiniach. Strażnicy zaklęli Kidcoiny, by każdy z nich dawał posiadaczowi nowe moce, większą siłę, szybkość oraz lepsze zmysły. Jednak zieloni strażnicy wiedzieli, że moc nie powinna być nieograniczona. W sercu każdego Kidcoina ukryli ziarno równowagi. Subtelne zaklęcie, które miało ostrzegać posiadacza, gdy zbliżał się do granic swojego człowieczeństwa. Legenda głosi, że pierwsi...
Do tego momentu jest zrozumiałe wszystko, nie? Jakby masz, masz, że, no.
No, tak, znaczy... Mm, no nie podoba mi się tu kilka rzeczy, nie?
Czyli?
No, dawno temu w odległym zakątku Minecraftowego świata niby były tworzone Kidcoiny?
No, no właśnie, właśnie, też mi się to nie zgadza, ale dobra, to okej, okej, przeczytajmy to do końca i po prostu wtedy jakby pogadamy o tym.
Kto takie bajki pisał? Dobra. Legenda głosi, że pierwsi poszukiwacze zielonych Kidcoinów, zachwyceni nowo odkrytymi mocami, zaczęli gromadzić je w nieskończonych ilościach. Im więcej monet posiadali, tym większa była ich potęga. Jednak żaden z nich nigdy nie powrócił z powrotem do wioski. Miejscowi mówią, że gdzieś w ciemnych zakątkach dżungli można znaleźć ich ślady, porzucone zbroje, zbutwiałe księgi, a nawet dziwne, znajome postacie, które wędrują nocą w milczeniu. W księgach zielonych strażników znaleziono jedną wskazówkę, co mogło się stać. Niech moc nie przysłoni cienia, bo gdy cień rośnie, to co żywe staje się pustką. Interpretowano to na różne sposoby, ale jedno jest pewne. Zielony KIDCOIN to dar, który wymaga mądrości i umiaru. Zielone Kidcoiny istnieją w świecie Minecrafta jako artefakty dla najodważniejszych, czytaj deyv, i najbardziej żądnych przygód graczy. Ale pamiętaj, poszukiwaczu, jeśli zaobserwujesz coś niepokojącego, może czas zrobić krok wstecz i zastanowić się, czy to, co zdobywasz, naprawdę jest warte ceny, którą płacisz.
Bawi się to?
Stary, co to za bójdy?
No, w sensie, no okej, możesz tak na to patrzeć, że to są bójdy, bo faktycznie też mi się kilka rzeczy nie zgadza. Niemniej jednak, słuchaj, była sytuacja taka, że spotkałem się z magikiem i magik mi mówi, żebyśmy wstrzymali się ze zdobywaniem zielonych Kidcoinów. I wyglądał, realnie mówię ci, wyglądał na raczej przerażonego, niż takiego na zasadzie, eee, już nie zdobywajcie tych zielonych Kidcoinów, yy, one nic nie dają, są słabe i tak dalej.
Okej.
Tylko bardziej był, było na zasadzie, że może lepiej będzie, jak nie będziecie ich na razie zdobywać. I dlatego się przejąłem tą sytuacją, bo gdyby on mi po prostu powiedział przestańcie, to ja bym miał takie, dobra, sam przestań, nie?
Ej.
Ale wiesz, odkrywasz coś takiego, jest tutaj mowa faktycznie o, gdzie to było, yy, że znajdował się tylko w głębokich jaskiniach, strażnicy ten, kiedy każdy z nich dawał posiadacz, yy, posiadaczowi nowe moce, większą siłę, szybkość oraz lepsze zmysły. I faktycznie to daje. Mamy wyższy skok, mamy... Mamy większą siłę i yy, daje też szybkość, jakby no wszystkie te rzeczy są faktycznie, nie?
Tak.
Więc to jest jakby potwierdzone. I teraz dalej, yy, wiedzieli, że nie powinno to być takie nieograniczone, więc, z, yy, więc w sercu każdego kitcoina ukryli ziarno równowagi, subtelne zaklęcie, które miało ostrzegać posiadacza, gdy zbliżał się do granic swojego człowieczeństwa. Brzmi to trochę tak, jakby się ktoś miał zmienić pod względem, nie wiem, charyzmy, jakby miało mu, nie wiem, może odwalić czy coś takiego, przez to, że ma tego zielonego kitcoina. I możemy na to popatrzeć tak, że w sumie to każdemu może odwalić od pieniędzy, nie? I jakby jeżeli ktoś ma czegoś za dużo, no to wiadomo, jak to się mówi, woda sodowa i tak dalej.
No tak.
No, yy...
Jesteś tego świetnym przykładem. Kontynuujmy.
dlaczego ja?
<laughs> Żartuję.
Uargumentuj, nie będziemy, nie będziemy kontynuować, póki nie argumentujesz.
Ża- żart sytuacyjny! Żart sytuacyjny! Nie wiesz, co to jest taka groteska.
<laughs> No dobra, dobra.
Dobra, no.
Okej, no i, i w każdym razie yy, jest tutaj coś takiego, że miejscowi mówią, że gdzieś w ciemnych zakątkach dżungli można znaleźć ich ślady, czyli ślady tych ludzi, którzy za bardzo popłynęli na tym, że zdobywali te zielone kitcoiny. Teraz to, co się dzieje na Kidowicach, to jest nic innego jak wojna między nami o to, kto zdobędzie więcej, nie? Więc wygląda to trochę tak, jakbyśmy powtarzali pewną historię, jakby historia, jak to się mówi, kołem, kołem się toczy, jakby zatoczyła właśnie koło, nie?
No tak. Okej. Okej. No to teraz kontrargument na to, co mówisz, tak?
No, dawaj.
Numero uno, e, no, kitcoinów kiedyś nie było.
No to prawda, to też mi się nie zgadza, ponieważ ki- Kidowice są od tam półtorej roku, a dawno temu to na pewno nie jest półtorej roku.
No. No właśnie. E, numero dos. E, no, sorry, ale czekaj, gdzie tutaj jeszcze była? Właśnie tutaj jeszcze jedna rzecz była odnośnie tego. A właśnie, magiczny jakoś, no, dopuścił te kitcoiny do obrotu, tak? No to co?
Tak.
To, to od niego ukradłeś to?
Czyli, czyli... Tak, to ukradłem. On w ogóle ma. On właśnie muszę. Dobra, pokażę ci coś zaraz, ale to będziemy musieli przyjść do niego na chatę, bo on ma pod chatą takie. Um, nie wiem, co to, jak to nazwać nawet. Jakieś takie dziwne miejsce, w którym jakby badał te zielone kitcoiny. Czyli tak jakby mu coś w nich nie pasowało.
Ha.
Ma, ma tam całego kitcoina, który jest rozczłonkowany na cztery części po prostu. I w taki, taka dziwna maszyna, stary, nigdy czegoś takiego nie widziałem, nie? No więc zaraz możemy to zobaczyć, no.
Okej. Zobaczymy to. Dobra, dobra, dobra. No a numero tres, no to... No nie, no nie wiem, no nie podoba mi się cała ta historia, jak dla mnie to jest napisane na kolanie przez J K Rowling, czy jak ona tam miała i ta po prostu, tak.
<laughs> J K Rowling? No dobra, no okej, możemy, możemy wyjść z takim, z takim nastawieniem, bo też mi się raczej wydaje, że to nie jest jakby...
No, że są błędy logiczne.
Ale wiesz, jak zobaczę jakiś dowodzik, to, to bardziej będę skłonny w to uwierzyć.
Dobra.
O.
Okej, więc chodźmy przeanalizować, żebyśmy wiedzieli, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie. O kurczę, magik jest przed chatą, magik jest przed chatą, czekaj, chodź, chodź, chodź do środka. Musimy poczekać, aż on sobie pójdzie.
E, ja mam tutaj okno, tu wszystko widać.
No wiem, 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 wiem.
Patrz, idzie stąd. Idzie, idzie, idzie.
Poszedł, poszedł, poszedł gdzieś, poszedł gdzieś, czekaj, poczekajmy, aż on sobie gdzieś pójdzie. Cicho teraz, bo może nas usłyszeć, jak tu będzie przechodzić.
O nie, ale nie, on chyba tutaj nie przechodzi, tylko wyszedł z Kidowic.
Dobra. Nie, skręcił w lewo, skręcił w lewo. Myślę, że będzie... O jest, przechodź, przechodź, przeszedł. Przeszedł, przeszedł, przeszedł.
Ej.
Poszedł w lewo, poszedł w lewo. Poszedł w lewo, dobra, jest git. Jest git.
Widzę, no. Do twojego domku idzie, patrz.
On nie idzie do mnie?
Idzie.
Nie, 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 poszedł dalej, poszedł dalej.
A nie.
Dobra, chodź, chodź, szybko, szybko, szybka akcja, szybka akcja, szybka akcja.
Idź dalej. Dobra.
Muszę ci to pokazać, jak to zobaczysz, to mówię ci. No, że tak powiem, wydaje mi się, że może to rzucić nowe światło na twoje patrzenie na tą sytuację, aczkolwiek, no niekoniecznie, nie musi, tak? Niżej, niżej, tutaj, zapraszam.
Włosy dęba staną, mówisz, no dobra. Zobacz.
No, tak jakby. E, tutaj w tym miejscu, patrz, widzisz to? Tu, widzisz tą kartkę przy tych drzwiach?
Co to jest?
Widzisz kartkę przy drzwiach? Tu jest historia powstania zielonego Kidcoina.
A widzę.
Po drugiej stronie była ta kartka, którą ja mam i ją ukradłem stamtąd. Wcześniej dało się tam przejść, wcześniej dało się tam dotrzeć.
Aha.
Teraz on zabunkrował to i zamknął to na drzwi, na drzwi na klucz, więc nie mam pojęcia, jak tam się przedostać. Ale widzisz tam w środku są cztery zielone kitcoiny części, obok są jakieś maszyny, które jakby nie wiadomo co robią.
Kurde.
Dziwne.
No widzę, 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 widzę. I ta szyba taka dziwna, nie?
No, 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 więc jakby on tutaj coś robi, jakieś badania tu przeprowadza i no i nie wygląda to jakby, no jak zabawa, szczerze mówiąc, nie? Tylko wygląda to jakby naprawdę coś chciał sprawdzić, nie? No i
No tak, tak, ale no myśl, kurde. Ale patrz, a nie zgadza ci się z tą his- Nie, no w sumie nie. Dobra, bo myślałem, że jeszcze wiesz, że jakoś chce nam wziąć te wszystkie kitcoiny, żeby on miał najwięcej, ale nie, to chyba odpada.
no, wiesz, istnieje takie prawdopodobieństwo, że, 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 że znaczy tak na początku też pomyślałem, nie? Że po prostu chce on jakby mieć wszystko dla siebie, albo nie wiem, chce jakoś pomóc kidosom, ale no nie wiem, no szczerze mówiąc, znaczy inaczej, powiem tak, mnie póki co nie przekonuje ta historia do tego, żeby zaprzestać, nie? Bo jakby nie było, kidosy też, yy...
Aha.
Dobra, chodźmy, chodźmy szybko do ciebie, żebyśmy tutaj nie gadali przy, przy jego chacie, ale kidosy też, jakby nie było, no walczą o to i raczej, no wątpię, żeby się zatrzymali, nie? Raczej będą cisnąć dalej.
Chodź do tajnej bazy, chodź do tajnej bazy, chodź do tajnej bazy, tam dawaj.
Okej, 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 okej. Więc wydaje mi się, że, że kidosy raczej będą dalej cisnąć i dalej będą starać się um, zdobyć te zielone kitcoiny. My aktualnie posiadamy trzy. Czy masz więcej? Masz coś?
E, nie, nie.
Masz...
Ostatnio tylko pożyczyłem od rodzeństwa, bo chciałem zrobić co, zobaczyć, co robi czwarty. I to tyle.
Okej, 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 okej. No to ja mam jedną, jed... ja mam jeszcze jedną część tego zielonego, nie?
Mhm. Czyli mamy prawie cztery, no.
Więc jesteśmy już jakby, jest, znaczy no nie prawie, bo jesteśmy tak w niecałej połowie do zdobycia tego czwartego, nie? Ale, ale mamy i teraz... Nie wiem ile ma... A wiesz ile mają kidosy?
No, oni mieli tylko tego jednego wtedy. Więc oni, oni są naprawdę daleko w plecy.
Nie.
No może, że mnie okłamali.
Myślisz? Kurczę, nie wydaje mi się, żeby mieli tylko jednego.
No.
Jakby, w sensie...
No chyba, że... No czekaj, no może tak być.
No.
Mo- jeżeli mają jednego, to by wtedy w takim razie wyjaśniało, dlaczego magik próbuje nas zatrzymać. Że po prostu nie miał pomysłu, nie miał pomysłu, jak nas powstrzymać przed zdobywaniem tych zielonych kitcoinów, a chce wyrównać szanse, więc daje teraz młodym czas.
No, bo nam za dobrze idzie. Więc wymyślił bajeczkę i, i chce nam jakby, o.
Okej. Okej, okej, czyli, czyli wymyślił bajkę, żebyśmy po prostu się teraz zastanawiali i nad tym się pochylali, podczas gdy on jakby... Dobra, no wszystko jasne, dobra, okej, co... Jakby, no to się, no, no raczej tak jest, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy może być inaczej.
Trzeba jeszcze się nad tą sprawą na pewno pochylić, jako dorośli na tej wiosce, ale ta teoria jest prawdziwa moim zdaniem.
No.
Może być prawdą.
No, też mi się tak wydaje. Okej, no to jeżeli magik nas robi w takiego konia i próbuje nas wstrzymać, to w takim razie się nie zatrzymujmy, tylko zdobywajmy następne.
Tak.
Jak nam się coś rzuci w oczy, jak coś, no zbadamy to jeszcze, jeszcze się nad tym zastanowimy, ale szczerze wydaje mi się, że możemy być prawie pewni, że magik próbuje nas zrobić w konia.
Zostaw suba! Zostaw suba! Zostaw suba! Zostaw suba!